Orzeł bielik. dziesięć ciekawostek i może zacznijmy od tego, że niektórzy uważają, że nie powinniśmy bielika zwyczajnego nazywać orłem, tylko właśnie na przykład bielikiem zwyczajnym, że ten ptak należący do jastrzębiowatych nie powinien być w ogóle nazywany orłem. Ale takie dyskusje zostawmy specjalistom, my mamy ciekawsze rzeczy do opowiedzenia i tu może od razu dopowiem, że on jest nazywany też orłem morskim. Dlaczego? To wyjdzie w materiale. I oczywiście jako pierwszą ciekawostkę należy podać, że u nas jest to ptak osiadły. Nasze bieliki nie wędrują, no może z wyjątkiem osobników młodocianych, ale o tym za chwilę. Ale część populacji bielików wędruje, ponieważ tutaj musimy pamiętać, że część Skandynawii, północna, śród-, środkowa Azja to tereny, gdzie te warunki w czasie zimy są niesprzyjające i te ptaki muszą wędrować, żeby po prostu się wyżywić. Więc tu by można powiedzieć, że to ptak częściowo wędrowny i poza Europą i Azją zasiedlają te bieliki zwyczajne również Grenlandię i tam też nie są ptakami wędrownymi. Druga ciekawostka to wielkość, a są to ptaki duże. Długość ciała to od siedemdziesięciu czterech do dziewięćdziesięciu dwóch centymetrów, rozpiętość skrzydeł od stu dziewięćdziesięciu trzech do dwustu czterdziestu czterech centymetrów, masa samców od trzech do pięciu i pół kilograma, samice są większe, od czterech do prawie siedmiu kilogramów. A jeśli chodzi o różnicę pomiędzy samcami i samicami, poza wielkością tu raczej tych różnic nie ma. I tak na pierwszy rzut oka ktoś, kto nie jest specjalistą, czyli na przykład ja, no nie jest w stanie rozpoznać takiego pojedynczego osobnika, czy to samica, czy też samiec. Tutaj tych różnic, tego dymorfizmu nie ma jakoś bardzo zaznaczonego, jak to ma miejsce u niektórych ptaków. W przeważającej wielkości żyją obok wody, czyli morze, jezioro, rzeka, tam gdzie jest po prostu pożywienie. Czyli dlatego właśnie są często, były i są nazywane orłami morskimi, ponieważ właśnie żyją w okolicach morza, zbiorników wodnych, miejsc, gdzie właśnie jest pożywienie. I chociaż preferują raczej tereny, gdzie są lasy, po prostu tam są drzewa, gdzie można założyć gniazdo, czy też gniazda i można też przenocować, to one przecież zasiedlają też tereny, gdzie tych lasów nie ma, na przykład Grenlandię, albo też stepowe, półpustynne tereny Azji. Więc to nie tylko tereny zalesione, one doskonale przystosowują się do warunków, jakie mają. Więc woda, czyli miejsce, gdzie jest po prostu pożywienie. To jest to główne miejsce, które jest wybierane, gdzie żyją po prostu bieliki i one raczej nie oddalają się od tej wody na więcej niż kilka kilometrów. Nie mają takiej potrzeby. A jeśli mowa o pożywieniu, czyli tym, co jest bardzo ważnym elementem, jeśli chodzi o to, gdzie żyją te ptaki, to oczywiście warto powiedzieć, że głównym źródłem pożywienia są ryby. Ryby są tym najważniejszym elementem, jeśli chodzi o pożywienie tych ptaków. Na drugim miejscu mamy ptactwo wodne i można powiedzieć, ryby plus ptactwo wodne to właściwie większość tego pożywienia, przynajmniej latem, kiedy po prostu tego ptactwa jest więcej i dostęp do tych ryb jest łatwiejszy. Tylko że tutaj trzeba też pamiętać, że one jedzą też padlinę. Są to ptaki, które doskonale przystosowują się do zastanych warunków i zjadają to, czego jest najwięcej. Ale mamy ryby, później ptactwo wodne, później mamy padlinę, która jest szczególnie ważna na przykład zimą, ponieważ wtedy jest jej więcej i też jest łatwiej do zdobycia. No i inne źródła pożywienia są o wiele gorsze. A inne zwierzęta, gryzonie, ssaki, to ułamek, jeśli chodzi o to pożywienie tych ptaków. Jeśli chodzi o ryby, to łapią najczęściej ryby ważące od pół do trzech kilogramów, chociaż oczywiście kilkukilogramowe ryby też jak najbardziej łapią. Piąta ciekawostka to to, tak, pomyliłem się, piąta ciekawostka miała być o odżywianiu, ale tak jak wspomniałem, tu w piątej ciekawostce powiem o tym, że chociaż jest to ptak w większości osiadły, czy też częściowo wędrowny, to trzeba pamiętać, że młode osobniki, one często wędrują. One te pierwsze swoje zimy, zanim nie osiągną dorosłości, zanim nie znajdą partnerki, one właśnie wędrują, nie na wielkie odległości, tutaj raczej mowa o kilkuset kilometrach, i one wędrują na południe w tereny troszkę dla nich łatwiejsze i tworzą wówczas stada. Takie nieduże, kilka, kilkanaście do trzydziestu, czterdziestu osobników, a te młode, które zostają, też potrafią takie stada tworzyć. Jeśli natomiast chodzi o te orły, ja sobie tutaj na mapie tak jakby wskazuję, które żyją właśnie w północnej, w środkowej Azji, one już potrafią pokonywać kilka tysięcy kilometrów, no, żeby dostać się do tych miejsc, gdzie jest już tak jak trzeba, żeby było to po prostu pożywienie. Są to ptaki terytorialne, chociaż tutaj należy zaznaczyć, że tak mocno chronione są tylko okolice najbliższe, okolice, najbliższy obszar gniazda. Chociaż ten teren, teren tych ptaków może być duży, tu dużo zależy od ilości pokarmu, to jednak najbardziej tak skutecznie, fizycznie chronione są te najbliższe okolice gniazda, ale gdy już do takiego zbyt daleko idącego naruszenia tego obszaru dojdzie, to te ptaki walczą i te walki potrafią być bardzo, bardzo zacięte i dla jednego z walczących mogą skończyć się bardzo, bardzo źle. Siódma ciekawostka. Oczywiście są to ptaki, które łączą się na całe życie, no ale gdy jednego z partnerów zabraknie, to dosyć szybko ten, który został, szuka sobie nowego.
I budują gniazda przeważnie na wysokich drzewach, na wysokości od ośmiu do dwudziestu pięciu, nawet więcej metrów. Tylko że gdy tych drzew nie ma, to oczywiście mogą na jakichś półkach skalnych, na urwiskach, na klifach również budować te gniazda. No nic dziwnego, populacja skandynawska czy też grenlandzka, no tam to już w ogóle, tam właściwie tych drzew nie ma wcale, tam jest chyba jeden naturalny las, tyle zostało. To one właśnie gniazdują właśnie na takich urwiskach, które mogą wznosić się na wysokość nawet kilkudziesięciu metrów. I te gniazda potrafią być bardzo duże. Tutaj pamiętajcie, że wysokość tego gniazda to może być dwa metry, średnica, nie szerokość to metr. Mogą być one nawet jeszcze większe i mogą osiągać nawet kilkaset kilogramów. Dlatego drzewo, na którym to gniazdo jest zakładane, musi być odpowiednio duże i odpowiednio wytrzymałe. I te ptaki mogą wybudować nawet kilka gniazd na swoim terenie. Oczywiście młode mają tylko w jednym. I one, te gniazda w znaczeniu, są po powrocie na przykład z wędrówki w przypadku tych, które wędrują, oraz wiosną odbudowywane. Dlatego potrafią zwiększać swoją wielkość. I niekiedy dochodzi do czegoś takiego, że to gniazdo może się zawalić, zarwać. Co gdy na przykład w środku są pisklaki, potrafi być dla nich bardzo, bardzo groźne. Jeśli chodzi o lęgi, to samica składa dwa jajka, najczęściej dwa jajka, rzadziej jedno, trzy, cztery to już jest wyjątkowo. I są to jajka wysiadywane przez oboje rodziców, chociaż tutaj samica wysiaduje te jajka przez no, większość tego czasu i to wysiadywanie trwa od trzydziestu ośmiu do czterdziestu dwóch dni. I później rodzą się te małe, które dosyć długo rosną. Tutaj musimy pamiętać, że pierwsze próby latania to dopiero po około dziesięciu tygodniach, a te ptaki już tak dobrze latać potrafią dopiero po około trzech miesiącach. Więc tutaj należy zaznaczyć, że no są to ptaki duże, więc i to rośnięcie im troszkę zajmuje, troszkę dłużej niż w przypadku innych ptaków. Ale to, że ptak orzeł, bielik potrafi latać, to nie oznacza, że on od razu odlatuje od rodziców. On jeszcze kilka tygodni przy tych rodzicach jest i jest przez nich dokarmiany. Później się troszkę bardziej od nich oddala, chociaż trzeba pamiętać, że w tym rewirze, na tym terenie swoich rodziców mogą one jeszcze być rok, niekiedy nawet trzy lata, zanim zostaną w ogóle przegonione, kiedy osiągną tą dorosłość, ale najczęściej zimą, pierwszą zimą już, tak jak mówiłem, tworzą pierwsze takie stada. Mogą odlatywać albo mogą też właśnie zostając na miejscu tworzyć takie stado, w którym po prostu mają łatwiej, łatwiej sobie poradzić. I tutaj może przedostatnia ciekawostka, niezbyt przyjemna, ale w przeciwieństwie może do niektórych innych ptaków drapieżnych, tutaj te młode tak bardzo się nie zwalczają jedno drugie, to jednak nawet do jednej trzeciej młodych niestety nie przeżywa ze względu na to, co robi z nim ten drugi pisklak, jeśli można tak powiedzieć, oczywiście ten najczęściej starszy, ponieważ tutaj te wyklucia następują po kilku dniach od siebie i niestety bardzo jedna trzecia to właśnie efekt tego, że ten większy, no niestety tego mniejszego wiecie co robi. Jeśli chodzi o populację w Polsce, to żyje u nas od tysiąca do półtora tysiąca par bielików i tutaj mamy trend stabilny, a nawet wzrostowy. Jeśli chodzi o Europę, to jesteśmy trzecim państwem, jeśli chodzi o liczebność tych ptaków. Trzeba też pamiętać, że zimą potrafią do nas przylecieć młode bieliki, czy też w ogóle bieliki i ich może być nawet kilkaset, tak żeby tą zimę u nas w łatwiejszy sposób spędzić. Więc ptak bardzo ciekawy, ptak, o którym można by oczywiście mówić więcej, ale tak będą dogrywki, będą takie dodatkowe informacje, ciekawostki, ale to może w przyszłości. Bardzo Wam dziękuję za uwagę, dziękuję za ocenianie, komentowanie, polecanie, pokazywanie znajomym, wrzucanie na swoje media społecznościowe, oglądanie innych materiałów, nie tylko tych ptasich, ponieważ takie inne też są na tym kanale, do czego serdecznie zapraszam. I to, co najważniejsze, bardzo, bardzo Wam dziękuję za obecność, za to, że jesteście, za ogląda- że oglądacie, no i że też ciekawią Was takie tematy jak mnie. Dziękuję za uwagę i zapraszam ponownie.